Cześć! Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Aneta i prowadzę kanał o tematyce perfum. Jeżeli lubisz rozmawiać na temat perfum, zapraszam Cię do subskrypcji mego kanału. Nie leń się i zrób to od razu, abyś żebyś później nie zapomniała, nie zapomniał. Jak również nie zapomnij o zostawieniu łapeczki pod dzisiejszym filmem. Będzie mi mega, mega bardzo miło. E, uznaję to jako wdzięczność za to, że nagrywam filmy. E, no i oczywiście serdecznie dziękuję, że tu jesteście i że oglądacie moje wideo. Dziś przychodzę z filmem o tematyce perfumy kupione w ciemno. Jakie perfumy udało mi się kupić w ciemno, zupełnie bez wcześniejszego testowania, które okazały się strzałem w dziesiątkę, które będą ze mną na zawsze, do których na pewno powrócę, które chciałabym również polecić dla Was. I jeżeli interesuje Cię dzisiejszy film, zapraszam do oglądania. Pierwszy zapach, który Państwu przedstawię, okazał się po zamówieniu w ciemno totalnym sztosem. Zapachem, który zostanie ze mną, gwarantuję Wam, do końca mojego życia. Jest niesamowicie kobiecy. Jest to oczywiście Valentina Poudre od Valentino. Przecudowny flakonik. I tutaj od razu powiem, że jednym z czynników, dla którego kupiłam e, te perfumy, był to oczywiście flakonik. Jest przeuroczy, przekobiecy. No zobaczcie, jakie to jest cudaśne, e, po prostu cudeńko. I jest to zapach niesamowicie kobiecy, niesamowicie seksowny i sensualny. To jest kobiecość we flakoniku. W moim odczuciu zapachy pudrowe są niesamowicie kobiece. Jeżeli lubicie zapach takich bardzo ekskluzywnych, drogich produktów do twarzy, na przykład e, pudru w kamieniu, bądź też e, bronzera w kamieniu, ten zapach ma w sobie coś właśnie z tego rodzaju kosmetyków. Tutaj rzadko się zdarza, że na pudrowość składają się nuty pudrowe. Często nutami pud-, nuty pudrowe są e, wydobywane poprzez kwiaty, na przykład irys, czy też, e, czy też na przykład fasolkę tonkę, czy wanilię. E, tutaj natomiast mamy dodatek prawdziwych nut pudrowych. E, jak również mamy tutaj również tuberozę, mamy również irys i tutaj w żadnym bądź razie ani tuberoza, ani irys nie wychodzą na prowadzenie. One są tak fajnie zblendowane, że w żadnym, w żadnym e, W żadnej możliwości nie są one tutaj wyczuwalne jako taki kwiatowy zapach. Jest to totalny zapach pudrowy, bardzo słodziutki, taki waniliowy i tak jak wcześniej wspomniałam, tutaj na prowadzenie wychodzą nuty zapachu pudru, takiego pudru, kosmetyku, ekskluzywnego kosmetyku do twarzy. E, mamy tutaj e, przepiękną kompozycję, w której bazę otwierają nuty pudrowe, jak również piżmian właściwy. Nutę serca e, pięknie przeplata irys oraz e, tuberoza i to wszystko jest podkreślone bazą w postaci drzewa sandałowego, jak również wanilii i fasolki tonki. Przepiękne, bardzo kobiece, sensualne, seksowne, kobiecość we flakoniku. Kolejny zapach, który kupiłam zupełnie w ciemno i jak go powąchałam, od razu okazał się miłością od pierwszego powąchania i jest to Jean Paul Gaultier La Belle. Przepiękny, również bardzo, bardzo kobiecy zapach, słodziutki, waniliowy, e, owocowy, ale tutaj ta owocowość jest bardzo, bardzo taka waniliowa i mega, mega soczysta. W składzie mamy gruszkę, bergamotkę, nuty kwiatowe, skórę, wanilię, wetywerię, bursztyn i piżmo. Bardzo kobiecy. To jest taki zapach niesamowicie, to jest no coś niesamowitego. Dla mnie, nie, ja nawet nie potrafię opisać, w jak, jak bardzo one są kobiece, jak bardzo są sensualne, takie typowo randkowe, typowo zaczepne, zaczepne facetów. Zapach bardzo mocny, bardzo intensywny, ale zarazem świeży. Tutaj gruszka dodaje takiej soczystości i delikatnej świeżości, natomiast zapach sto procent waniliowy, bardzo, bardzo e, taki zaczepny i e, intrygujący, e, no, no bardzo, bardzo piękny. Jestem niesamowicie szczęśliwa, że kupiłam te perfumy właśnie jako zakup w ciemno i tak jak mówię, jak je powąchałam, był to od razu totalny fall in love. <laughs> Kolejny zapach był z tych zapachów, który chciałam bardzo, bardzo posiadać, ale nie miałam możli- możliwości go wypróbowania. E, był takim zapachem, który, na który bardzo długo się czaiłam, na który bardzo długo polowałam i w któregoś dnia postanowiłam go sobie kupić i byłam bardzo, bardzo zadowolona. Gdy je kupiłam, używałam je bardzo, bardzo namiętnie, długo, bardzo je polubiłam i do dziś dzień uwielbiam. I są to perfumy Insolence w wersji Eau de Toilette.
Podkreślam, Eau de Toilette od Guerlain. E, zapach niesamowicie kobiecy również, pudrowy i tutaj na tą pudrowość składają się kwiaty w postaci irysu czy też fiołka. I tutaj mogłabym powiedzieć, że jest to zapach typowo fiołkowy. Jeżeli lubicie zapach fiołków, to ten zapach je w sobie ma najbardziej widoczne. Tą taką pudrowość podkreśla tutaj piżmo i te piżmo dodaje takiego aromatu, przepraszam, mydlanego. Często osoby odbierają ten zapach jako taki czysty, mydlany, bardzo, bardzo świeży. E, często czytałam, czy też oglądałam, że dziewczyny czują się po tym zapachu, jakby dopiero umyły się świeżym mydłem w kostce e, i faktycznie coś w tym jest. Mamy tutaj w składzie również owoce w postaci maliny, natomiast ja jako tako tych owoców tutaj nie wyczuwam. To jest zapach typowo pudrowy, typowo e, taki kwiatowy. E, nikt w każdym bądź razie nie pomyliłby się, że jest to zapach kwiatowy. E, tutaj faktycznie ta kwiatowość jest bardzo, bardzo e, widoczna. To wszystko jest podkreślone, tak jak wcześniej po-, e, wspomniałam, piżmem, jak również fasolką tonką, która dodaje niesamowitej słodkości. Słodki, przeuroczy, bardzo trwały zapach. Ja lubię używać go latem. Kolejny zapach to Kayali Sweet Diamond Pink Pepper dwadzieścia pięć. Zapach, który kupiłam od razu w ciemno, znając, e, Kayali, wiedziałam, że stworzyła ona coś niesamowitego i faktycznie tak jest. Zapach przeelegancki, bardzo, bardzo, e, wyjątkowy i oryginalny. Takiego zapachu wcześniej nie czułam. E, myślę, że osoby, które lubią zapachy takie kadzidlane, zapachy z różą, taką przydymioną różą, e, będą tutaj bardzo, bardzo zachwycone. Ja sama osobiście spodziewałam się zupełnie czego innego, a jak powąchałam te perfumy, po prostu totalnie się zauroczyłam. Zapach przecudowny. Ja będę go używała, e, bardziej taką porą, e, letnio, e, przepraszam, wio-, e, jesienną czy też zimową. Myślę, że on wtedy sprawdzi się najbardziej. Jest to zapach, który aromat jest bardzo, bardzo luksusowy. Tutaj mamy, e, mieszankę szafranu z różowym pieprzem i faktycznie otwarcie jest bardzo wręcz takie pieprzne, troszkę duszące, troszkę takie suche, natomiast, e, wyłania się, e, później duża, taka duża, duża dawka róży. Tutaj róża jest jednym z podstawowych składników nuty serca i ta róża jest bardzo, tak jak wcześniej wspomniałam, przydymiona, taka wręcz jakby muśnięta udem. E, natomiast jako tako w składzie nie mamy udu, z tym, że ja bardzo Tutaj taki aromat wyczuwam, taki jakby delikatny, troszkę osłodzony, taki dym w postaci różanej, e, w postaci takiej trochę może jakby tytoniu. E, bardzo, bardzo piękny zapach, drzewny, słodki, waniliowy, bursztynowy, pieprzny, szafranowy, no niesamowity. Jeżeli lubicie wyjątkowe i oryginalne zapachy, myślę, że może być to zapach kupiony w ciemno. Kolejny zapach, który Państwu zaprezentuję, jest z tych zapachów, które często omijałam, na które zupełnie nie zwracałam uwagi, a to chyba i wyłącznie dlatego, że posiadam inne wersje tego zapachu i nie uważałam jako tako, że jest on dla mnie potrzebny jako kolejny flanker w moim posiadaniu, aż kiedy do kiedy jakaś tam okazja się wydarzyła i zamówiłam go zupełnie w ciemno, w bardzo dobrej cenie i jak je powąchałam, okazało się, że jest to zapach najlepszy spośród wszystkich i jest to Miss Dior Absolutely Blooming. Przepiękna kobieca, również bardzo słodka, taka romantyczna, owocowo-kwiatowa, e, kompozycja. Dla mnie, powiem szczerze, jest to numer jeden, jeżeli chodzi o wszystkie Miss Diorki. E, zapach przepiękny. W jego skład wchodzi malina, czarna porzeczka, granat, jak również różowy pieprz. W nucie serca mamy różowe, e, różę majową, piwonię i to wszystko jest podkreślone białym piżmem. Zapach bardzo, bardzo intensywny. Jest to taki zapach w rodzaju takich zapachów jakby chociażby Lancôme, La Vie est Belle, czy no oczywiście nie jest to taki sam zapach, ale ta intensywność, tutaj ta wyrazistość jest bardzo, bardzo e, podobna. Niesamowicie trwałe perfumy, e, bardzo e, dziewczęce, takie zapach miłości. On, słuchajcie, e, jest e, takim absolutnym zapachem randkowym. E, na pewno e, zaczepi niejednego mężczyznę i przyciągnie do kobiety niejednego e, mężczyznę. Ja bardzo lubię, często jestem komplementowana, kiedy używam tych perfum i e, bardzo dobrze mi się one noszą. Już cieszę się, że je kupiłam w ciemno. Po prostu był to jeden z najlepszych zakupów. Ok, kochani, to już wszystko na dziś. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć film Najgorsze zakupy w ciemno. Zapachy, które mi się nie udały, które po prostu e, były totalnym rozczarowaniem. E, dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dajcie znać, które zapachy były Waszym takim sztosem zakupowym w ciemno. Dziękuję, pozdrawiam i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!